Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Obok krzyża Jezusowego stały matka Jego i siostra matki Jego, Maria, żona Kleofasa i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, to syn twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. W sposób szczególny, jak wspomniałem na początku tej Eucharystii, wybrzmiewają słowa dzisiejszego psalmu, Tyś wielką chlubą naszego narodu. Nasze oczy, nasz wzrok skierowany jest w tym miesiącu, w tym dniu na Maryję, na jej oczy, na jej spojrzenie. I w sposób szczególny wybrzmiewają dziś słowa modlitwy przed czytaniami, że naród polski otrzymał w Maryi przedziwną pomoc i obronę. I możemy uciekać się do niej jako do naszej Matki Królowej, aby religia nieustannie cieszyła się wolnością, a ojczyzna rozwijała się w pokoju. Bo to przecież przez wieki kolejni władcy naszego kraju, aż po dziś dzień, nieustannie zmierzają na Jasną Górę, aby tam odnawiać śluby narodu, jak uczynił to Jan Kazimierz, mówiąc: skoro zaś z wielkiego serca mego żałością wyraźnie widzę, że zajęki i ucisk spadły w tym siedmioleciu na królestwo moje z rąk Syna Twojego, sprawiedliwego sędziego, plagi powietrza, wojny i innych nieszczęść, przyrzekam ponadto i ślubuję, że po nastaniu pokoju wraz ze wszystkimi stanami wszelkich będę używał środków, aby lud królestwa mego od niesprawiedliwych ciężarów i ucisków wyzwolić. Przyrzekam i ponadto ślubuję. Nieustanne są te słowa aktualne. Także dziś, kiedy kilka tygodni temu głowa naszego państwa na apelu jasnogórskim wpatrywała się w oblicze Matki Bożej, zawierzając nasz kraj jej opiece w tym trudnym dla nas czasie pandemii COVID-19. Chciałoby się wypowiedzieć te słowa apelu: jestem przy Tobie, pamiętam i czuwam. Jestem przy Tobie, jestem i trwam w tym czasie ludzkiego nieszczęścia. Jestem przy Tobie z różańcem w ręku. Jestem przy Tobie, jak wołał święty Jan Paweł II, to znaczy zarazem być przy miłości, jaką jest miłowany. Uczyć się jest to wewnętrzny program miłości, bo miłować to znaczy dalej pamiętać. Pamiętać w tym czasie miesiąca poświęconego Maryi, aby z modlitwą nabożeństw litanijnych, z różańcem w ręku, przy kapliczkach, które są rozsiane po naszych parafiach, po naszej parafii. Aby miłować, to znaczy pamiętać. To drugie słowo, które jest w apelu jasnogórskim. Pamiętam, jestem i pamiętam o Tobie, bo Cię miłuję i rozważam Twoją miłość do mnie, płynącą z krzyża, z którego wybrzmiewają te słowa: Synu, córko, oto matka Twoja. Kochasz ją? Miłujesz ją? Czym tą miłość wyrażasz? Bo miłować to znaczy dalej czuwać. Czuwam, mówił niegdyś Jan Paweł II, jakże dobrze, iż w apelu jasnogórskim znalazło się to słowo, które wyraża się z Ewangelii. Czuwajcie. Chyba też z Ewangelii przeszło ono do tradycji ruchu harcerskiego. Czuwam, pisze Jan Paweł II, to znaczy, że staram się być człowiekiem sumienia, odróżniać konkretnie dobro od zła, ale w konsekwencji czuwam, to znaczy dostrzegam bliźniego. Nie zamykam się w sobie, w tym ciasnym swoim podwórku własnych interesów, swój świat, swoje kredki. Czuwam, to znaczy miłuję bliźniego. Czuwam to wezwanie i pokazanie, że jestem gotowy z Maryją kroczyć przez ten miesiąc. Pragnę zakończyć to słowo zachętą papieża Franciszka, który skierował kilka dni temu do nas, do całego Kościoła list na miesiąc maj, w którym papież zachęca każdego z nas. Dlatego postanowiłem, żeby w maju zaproponować wszystkim odkrycie na nowo piękna odmawiania różańca w domu. Można to uczynić razem lub samemu. Zadecydujecie w zależności od sytuacji, doceniając obie możliwości. Ale w każdym przypadku jest pewien sekret, aby to uczynić. Prostota rozważań różańcowych. Drodzy bracia i siostry, wspólna kontemplacja oblicza Chrystusa sercem Maryi, naszej Matki, sprawi, że będziemy jeszcze bardziej zjednoczeni jako rodzina duchowa i pomoże nam przezwyciężyć tę próbę wiary. Jestem, pamiętam, czuwam przy Tobie, Maryjo. Amen.